Siemano, w dzisiejszym odcinku opowiem wam o technice, która bardzo pomocna jest w ćwiczeniu dykcji i dzięki której możemy ją wyćwiczyć naprawdę do niesamowitego poziomu. A co więcej, tej techniki można używać w wielu różnych obszarach, nie tylko przy dykcji, tak więc no, jest to coś bardzo fajnego, uniwersalnego, co pozwoli nam ćwiczyć coś do naprawdę wysokiego poziomu. Ale tyle z wstępu, zaczynajmy! Na początku warto, abyśmy znaleźli jakieś takie miejsce w naszym tekście, które sprawia nam jakieś takie problemy. Jeśli jesteśmy mniej doświadczeni, to możemy sobie na przykład nagrać na szybko naszą zwrotkę i przypominam tutaj, nie musi być to nagranie naprawdę takie właśnie profesjonalne z przyłożeniem się i tak dalej, tylko po prostu włączamy nagrywanie i nagrywamy na luzie naszą zwrotkę i wtedy sobie jej słuchamy i staramy się wychwycić jakąś frazę, która słyszymy, że nie jest tak ładnie, dokładnie dykcyjnie. Więc nie chodzi tutaj nawet o coś, co jest po prostu niewyraźnie, ale o coś, co jest tak nieidealnie i co słyszymy, że sprawia nam jakieś takie trudności. Często może okazać się, że gdy tak sobie na luzie będziemy nagrywać, to tę frazę albo kompletnie pominiemy, albo jakoś tak ją zagmatwamy, jakoś tam wybełkoczemy po prostu, więc w ten sposób bardzo łatwo będzie ją zidentyfikować. Jeśli jednak mamy duży problem z dykcją i słyszymy, że w naszym nagraniu bardzo często pojawiają się takie rzeczy, to wtedy możemy sobie wybrać na przykład po prostu pierwszą frazę, e, która stwarzała te problemy. Chodzi tutaj przede wszystkim o wybór jednej konkretnej frazy, która stwarza nam no, jakieś trudności. Jeśli natomiast mamy większe doświadczenie i potrafimy siebie słuchać, jak nawijamy, to możemy wtedy sobie po prostu ponawijać tę zwrotkę, nawet a cappella, ale jednak staramy się robić to do rytmu i staramy się bardzo słuchać naszego głosu. Słuchając siebie, staramy się wychwycić, czy każda spółgłoska, którą nawijamy, jest na pewno dokładną, taką wyraźną spółgłoską, tą, którą być powinna. I tak samo skupiamy się na samogłoskach, czy na pewno A to A, U to U i dokładnie właśnie przejścia pomiędzy tymi samogłoskami są wyraźnie słyszalne. Że każdą samogłoskę potrafimy wyraźnie odróżnić. Jako przykład zaprezentuję tutaj tekst, nad którym niedawno siedziałem. Gdy ćwiczyłem sobie nawijanie zwrotki, zauważyłem, że połączenie pewnych dwóch wyrazów stwarza mi wyjątkowe trudności. I te głoski nie są dokładnie tak wyraźne, jak być powinny. Troszeczkę są one takie po prostu rozmyte i takie jakby połączone ze sobą, nie są one tak klarowne, jak być powinny. Wielokrotnie nawijając cały tekst, zauważyłem, że za każdym razem jakoś czuję taką niepewność, gdy nawijam bądź prawdziwy zamiast sztucznie poprawny. O, i słyszymy, że to właśnie nie było tak, jak być powinno. Zauważyłem, że w tym tekście mam problem z nawinięciem zamiast sztucznie. Połączenie tych dwóch wyrazów stwarza pewien problem e, dykcyjny. Wydawałoby się, że jest to dość łatwe do nawinięcia, jednak jak sobie tak przeanalizujemy właśnie te dwa wyrazy, ich połączenie, to zwrócimy uwagę na to, że tam występują po sobie od razu cztery spółgłoski i w dodatku są tutaj obok siebie podobne spółgłoski, jest dwa razy T, I jest tak samo S i Sz, które są bardzo podobnymi do siebie spółgłoskami. Przez to połączenie nasz język musi się niesamowicie nagimnastykować, aby każdą z nich dokładnie wypowiedzieć. No i w dodatku tutaj w środku jest spółgłoska esz, która jest taką jakby delikatnie dłuższą spółgłoską w pewnym sensie, że tak po prostu trudniej jest ją nawijać w szybkim tempie. Bądź prawdziwy zamiast sztucznie poprawny. I tutaj samo nawinięcie tych dwóch wyrazów po prostu zamiast sztucznie może nie jest takie trudne, jednak jeśli dodamy do tego rytm, który tam właśnie stworzyłem, to okazuje się to pewnym wyzwaniem. Więc pamiętajmy, że musimy tutaj tak naprawdę wziąć cały wers i otoczenie właśnie tego zwrotu, które stwarza nam problemy, ponieważ ten zwrot sam w sobie może nie sprawiać nam problemów, jednak jego otoczenie, jego rytm, w którym chcemy go nawinąć, już może te problemy stwarzać. Więc muszę tutaj wziąć cały ten wers i nawijać go w tym samym rytmie, czyli bądź prawdziwy zamiast sztucznie poprawny, bądź prawdziwy zamiast sztucznie poprawny. No i teraz, gdy mamy już wybraną frazę oraz pełne jej otoczenie, w którym stwarza nam ona trudności, możemy przystąpić do treningu. Sam trening polega na tym, że staramy się nawijać całą tę frazę w jej otoczeniu bardzo, bardzo powoli, w takim tempie, w którym jesteśmy w stanie nawinąć ją idealnie wyraźnie. Więc jeśli to ma być naprawdę mega slow motion, no to nawijajmy w takim właśnie slow motion. Bądź prawdziwy zamiast sztucznie poprawny. Bądź prawdziwy zamiast sztucznie poprawny. Zwróć uwagę na to, że nawijając nawet tak bardzo, bardzo powoli, nadal zachowuje jednak ten rytm, który jest w całym tym wersie. Bądź prawdziwy zamiast sztucznie poprawny. Więc pamiętajmy o tym, że ten rytm cały czas musi być również w całym tym wersie. Zanim przejdę teraz dalej do omawiania tego ćwiczenia, muszę tutaj położyć pewne zaplecze teoretyczne, aby lepiej móc zrozumieć ten koncept i aby on naprawdę mógł lepiej do nas dotrzeć. Pamiętajmy o tym, że każdy ruch, który wykonujemy naszym ciałem, tak samo ruchy naszych ust, języka i tak dalej, czyli no są to ruchy, dzięki którym jest po prostu mowa, no i tak samo rapowanie, to są takie programy, które są jakby zapisane w naszym mózgu. Każdy z tych ruchów jest tak naprawdę sterowany przez nasz mózg. Bardzo fajną analogią jest tutaj nauka chodzenia. Zobaczmy, że chodzenie jest tak naprawdę bardzo skomplikowaną czynnością, podczas której wykonujemy masę różnych malutkich ruchów. Musimy podnieść prawe udo, wyprostować y, tę nogę, musimy nas- następnie położyć ją na ziemi, odpowiednio później wygiąć lewą nogę, wyprostować nogę, przełożyć ciężar ciała nieco do przodu, cały czas zachowując przy tym równowagę dzięki naszemu błędnikowi, który cały czas dostarcza informacji naszemu mózgowi, w jakiej pozycji jesteśmy aktualnie. No i później całe nasze ciało, mięśnie pleców i tak dalej muszą korygować całe nasze ciało, aby e, utrzymać tę równowagę i tak dalej, i tak dalej. To jest tak naprawdę bardzo skomplikowany proces. I gdy uczymy się chodzić, to robimy bardzo powolne ruchy i patrzymy właśnie, że tutaj tracimy równowagę, przewracamy się być może, no i wtedy korygujemy nasz kurs, że jednak I jakiś nieco inny trzeba było ruch zrobić. No i ten proces trochę trwa. Jednak zwróćmy uwagę na to, że bardzo ciekawa rzecz zaczyna dziać się, gdy już nauczymy się chodzić. Gdy już opanowaliśmy tę umiejętność, nie myślimy w ogóle o tym, co musimy robić z naszym ciałem, tylko mówimy po prostu pójdę tam, pójdę tam. No i nasze nogi jakby same idą, nasze ciało samo się reguluje, aby być cały czas no, w pozycji równowagi. Nasz mózg ma już w pewnym sensie zapisany pewien schemat algorytmów, który musi wykorzystywać i robić jedno po drugim, aby wykonać cały proces chodzenia. I dzięki temu możemy iść naprawdę szybko i nie musimy bardzo powoli każdej nogi przekładać, regulować swojej równowagi i tak dalej. A to zjawisko bardzo fajnie widać, gdy ktoś uczy się grać na jakimś instrumencie. Jeśli miałeś lub miałaś okazję obserwować kogoś, kto dopiero zaczyna uczyć się grać na gitarze, to łatwo zauważyć, że ta osoba wykonuje bardzo powolne i mozolne ruchy i wydobycie jakiejś pojedynczej melodii sprawia jej naprawdę masę problemów. Powolutku musi ten palec tu przyłożyć, tamten tu i tak powolutku, powolutku próbuje coś tam sobie robić. Natomiast po pewnym czasie, gdy ta osoba już nauczy się lepiej grać, zauważymy, że wykonuje bardzo szybkie ruchy i bardzo szybko przeskakuje pomiędzy jedną melodią a drugą. Te ruchy dzieją się dosłownie automatycznie. I każdy z tych ruchów jest tak naprawdę takim małym programem i zbiorem algorytmów, które musi wykonać nasze ciało. Więc jeśli chcemy czegoś się nauczyć robić szybko, czyli na przykład szybko nawijać z dobrą dykcją, to musimy tak naprawdę napisać dobry program w naszym mózgu, który odpowiada za konkretną sekwencję ruchów. Aby więc to zrobić, oczywiste jest, że nie możemy czegoś robić od razu bardzo szybko, tylko musimy bardzo powoli pokazać naszemu mózgowi, jakie dokładnie ruchy ma wykonywać. Więc pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to zapisać jakby w naszym mózgu sekwencję ruchów, które on ma wykonać. Więc nie skupiamy się na razie w ogóle na tempie i tak dalej, tylko skupiamy się na zapisaniu samego algorytmu, który mówi o tym, jakie ruchy po kolei nasz mózg ma robić. Aby to zrobić, musimy robić te ruchy bardzo powoli, ale bardzo dokładnie i przede wszystkim ultra poprawnie. Więc jeśli widzimy, że z czymś mamy problem, aby nawinąć to wyraźnie, dobrze, dykcyjnie i tak dalej, no to być może albo nie mamy tego programu jeszcze jakby zapisanego, albo mamy napisany zły program. No i w jednym i w drugim przypadku możemy po prostu spróbować napisać jakby nowy algorytm. Nawijamy więc bardzo, bardzo powoli. Bądź prawdziwy zamiast sztucznie poprawny. Bądź prawdziwy zamiast sztucznie poprawny. I gdy słyszymy, że już wyraźnie nawijamy w tym bardzo powolnym tempie, to stopniowo staramy się je coraz bardziej zwiększać. Czyli zawsze staramy się to nawijać w takim tempie, w którym nawijamy to idealnie dykcyjnie. I dopiero gdy czujemy się w tym tempie bardzo komfortowo, to dopiero zwiększamy i przyspieszamy. Pamiętajmy, że chodzi tutaj o to, aby zapisać pewien schemat w naszym mózgu, pewien algorytm, który wykona daną sekwencję ruchów, więc oczywiste jest, że to nie stanie się od razu, ponieważ od razu coś w naszym mózgu nie jest zapisywane, Więc będzie to trwało jakiś czas. Musimy więc być systematyczni i czekać jakiś czas, ażeby to się po prostu dobrze zapisało w naszym mózgu. Może to potrwać tydzień, dwa tygodnie, miesiąc, zależy to od wielu czynników. Pamiętajmy przede wszystkim o tym, że tutaj skupiamy się na napisaniu tego programu, a później skupiamy się przede wszystkim na przyspieszaniu jego. No i w momencie, w którym to staramy się przyspieszać, ale cały czas dobrze potrafimy to nawijać w tym tempie, w którym aktualnie nawijamy, no to cały czas jednak zapisujemy coraz bardziej w trwały sposób ten program. I co jest fajnego w tej technice, to z biegiem czasu będziemy nawijać nie tylko tę jedną frazę wyraźnie, tylko zauważymy, że gdy dodajemy sobie coraz więcej innych różnych fraz i je trenujemy, to nagle okazuje się, że umiemy nawijać dobrze dykcyjnie dużo, dużo więcej. Ponieważ po pewnym czasie zauważymy, że te schematy, z którymi mamy problemy, tak naprawdę się powtarzają. Tutaj jako przykład miałem problem z frazą zamiast sztucznie, więc zobaczmy, że tutaj problem stwarza właśnie połączenie st, szt. I gdy to dobrze opanuję, to w przyszłości, gdy pojawi się znowu takie połączenie między dwoma wyrazami, to mój umysł już lepiej będzie w stanie to ogarnąć i będę to potrafił nawijać dużo lepiej dykcyjnie, dzięki temu, że ćwiczyłem tak naprawdę inną frazę. Pamiętajmy po prostu o tym, że na początku może wydawać nam się, że jest tego ogrom, ale później tak naprawdę, gdy ćwiczymy jedną rzecz, widzimy, że ćwiczymy dziesięć innych, nawet o nich nie wiedząc. I powoli, krok po kroku, im więcej ćwiczymy, tym tak naprawdę spotykamy mniej miejsc w naszych tekstach, w których napotykamy jakieś problemy dykcyjne. Jest to co prawda proste narzędzie, jednak wymaga od nas nieco samodyscypliny, no i systematyczności, więc no pamiętajmy, że tutaj musimy trochę cisnąć. To tyle na dzisiaj, a zanim skończymy, zapraszam oczywiście do naszej stałej zabawy, czyli napisz w komentarzu minimum cztery rymowane wersy, wykorzystując zwroty dzisiejszego odcinka. A dzisiejsze zwroty będą pochodzić z P Z, muzyka rozrywkowa, P W L, najgorszy z najgorszych i Lady Pank Perfect T S A trzy razy trzy bonusy. Jakaś składanka. Lady Pank. Ło, w drugą stronę jest. Mass Media. P Z. Małolat. No akurat ksywa rapera, ale niech będzie. Mm, mastering. <laughs> No niech będzie takie trochę techniczne bardziej słowo. Ciekawe, gdzie was kreatywność poprowadzi. A teraz czas na zwroty spod poprzedniego odcinka, które szczególnie przypadły mi do gustu. Przypominam, że zwroty, których trzeba było użyć, to jest taki dzień, lepszego życia, za długo, za szybko. Fryc Kół pisze. Rzadko bywa do tyłu, za to w przeszłość każdy patrzy i nigdy nie ogarniesz, co dla kogoś zjawisko to znaczy. Czasem jest taki dzień, kiedy myślę, po co walczyć, po co mi to wszystko, Boże, drwin ci nie wystarczy, lecz to mi daje siły takie do siebie gadanie, bo wiem, skąd przyszedłem i jak szybko mrok nastaje. O biedzie ty mi nie mów, ja się na niej wychowałem, lepszego życia doświadczyłem tylko na ekranie. Frycku wchodzi wciąż na głodzie, wygląda jak zmora. Na tej twarzy widać troskę, ale nie wołaj doktora. To nie pora jest na litość, a na proste słowa. Uwierz w siebie, mów co myślisz, a za kłamstwem się nie schowasz. Życie nie uchowa chwil cierpienia, bólu oraz męki. Wszystko albo na szczyt wzniesie lub sprowadzi do depresji. Często los lubi pognębić, trzyma dość nisko za fraki. Nieraz mam wrażenie, że tresura jest ostra jak haki. Nieraz modlę się do Marii, żeby zdjęła klątwę ze mnie, a jedyne co dostaję to pstryk w ucho i amnezję.
I tak w życiu dalej biegnę nie za szybko i za długo, to też mną się nie steruje, gdyż ja nie jestem Hugo. Bardzo fajny tekst z ciekawym przekazem. Tutaj naprawdę fajnie, myślę, te emocje w nim oddałeś. To, co przede wszystkim podoba mi się w tym tekście, to jest taka swoboda właśnie prowadzenia całej historii, swoboda tutaj wyrażania myśli, no i po drugie odpowiednia rytmika już w samych napisanych e, wersach. Już po prostu je czytając, naprawdę bardzo fajnie się je nawija. Dodatkowo bardzo często widzę, są tutaj używane takie ciekawsze rymy, niedokładne, więc to również na plus. Tak więc bardzo fajny, solidny tekst. Wojciech Markowicz pisze: jest taki dzień, w którym czujesz się jak wrak, bo z samotnością w parze zawsze idzie widok dna, a ja jestem jak Titanic, bo gdy zacząłem tonąć, to wszyscy wyskakiwali, choć prosiłem o pomoc, więc jak chcesz lepszego życia, musisz liczyć na siebie, bo często licząc na innych sam zostajesz zerem, a logiczne, że z zerem nikt nie chce przybić piątki, prędzej wybić jedynki, by złotówki wziąć ze spodni. Jak za długo o tym myślę, to głowa zaczyna płonąć, do ogniska wrzucam myśli, co za szybko do niej wchodzą. Bardzo spodobał mi się ten tekst, przede wszystkim dzięki zabiegom stylistycznym, takim rapowym, które tutaj robisz. Bardzo fajnie tutaj prowadzisz historię, wykorzystując pewne metafory oraz skojarzenia i dodatkowo właśnie prowadząc coś w pewnym schemacie. Jest taki dzień, w którym czujesz się jak wrak, bo z samotnością w parze zawsze idzie widok, widok dna. Więc tutaj wrak, dno, bardzo fajnie właśnie wszystko ze sobą gra. Ja jestem jak Titanic, bo gdy zacząłem tonąć, mega fajnie właśnie kolejne połączenie, to wszyscy wyskakiwali, choć prosiłem o pomoc. Bardzo fajnie podoba mi się tutaj, jak poprowadziłeś tę narrację, że toniesz jak Titanic i wszyscy z ciebie wyskakiwali, choć chciałeś ich pomocy. Bardzo fajnie tutaj tej metafory użyłeś, tego porównania, bo naprawdę bardzo fajnie to się klei i oddaje sens. Dodatkowo spodobał mi się również tutaj ten schemat użycia liczb. Zostajesz zerem, z którym nikt nie chce przybić piątki, prędzej wybić jedynki, by wziąć złotówki ze spodni. Bardzo fajnie jest to poprowadzone, podoba mi się. Jedyna rzecz, do której być może troszeczkę bym się tutaj przyczepił, to rymy użyte w dwóch pierwszych wersach. Wrak, dna. Niby fajnie, bo są to rymy niedokładne, więc jak najbardziej w porządku. Jednak są to rymy tylko jednosylabowe, więc myślę, że fajnie byłoby tutaj dodać przed nimi jeszcze na przykład jedną sylabę, która by się również ze sobą rymowała w jednym i drugim wersie, tak aby ten rym był nie tylko jednosylabowy, tylko minimum na przykład dwa albo trzysylabowy nawet. Trochę po prostu mi tutaj tego zabrakło, ale jest jak najbardziej w porządku. Tak czy inaczej, mega props do ciebie leci.
Mega Pro!
Jeśli film się podobał, pamiętaj, łapa w górę, dzwona, subskrybuj. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Biga! Mówił do was Nitti Nit, dwadzieścia cztery bity.